Panie pośle, dzisiaj media donoszą, jakoby minister zdrowia pani Ewa Kopacz była już zmęczona swoją dotychczasową pracą, ma i podobno informować swoich kolegów z partii o wypaleniu zawodowym, jak również podobno miała potwierdzić informację, że chciałaby wystartować w wyborach do Europarlamentu i realizować się na forum europejskim. Proszę powiedzieć, czym tak naprawdę jest zmęczona pani Kopacz?
No ja jestem zdziwiony przede wszystkim argumentacją tej pogłoski, która od pewnego czasu pojawia się tutaj w Sejmie, czyli o dymisji albo rezygnacji ze stanowiska pani minister Kopacz. Po pierwsze, nie bardzo wiem, czym jest zmęczona, z tego co ja sobie dokładnie przypominam, a państwo pewnie śledząc, ci, którzy śledzili pracę w Sejmie, to wszystkie projekty ustaw były poselskie, a nie rządowe i rząd w zasadzie prawie nie uczestniczył w tych spotkaniach, więc nie wiem skąd zmęczenie i nie wiem skąd wypalenie. Raptem i tylko jedna czy dwie bardzo niewielkie nowelizacje ustaw korygujące były autorstwa rządowego. To po pierwsze, dziwię się, że koledzy pani Kopacz z Platformy Obywatelskiej puszczają taką plotkę od czasu do czasu, a w przypadku kiedyśmy zgłosili wotum nieufności wobec pani Kopacz, gremialnie ją poparli. Sądzę, że to jakieś takie schizofreniczne rozdwojenie jaźni w Platformie Obywatelskiej. Tym niemniej jestem przekonany, że pani minister Kopacz niedługo ze stanowiska odejdzie.